Widzimy, jakiej rotacji nadaje Francuza, Francuska tej mm, swoim piłką. One y, wyglądają na to, że y, można z nich uderzyć, że można przyspieszyć. Parę razy tutaj zamierzała się z dużym zamachem Karatanczewa. Chciała na tą piłkę odważnie wejść, ale było widać, że w ostatniej chwili po koźle ona skręca na zewnątrz i musiała tylko ją spokojnie Bułgarka przebić na drugą stronę. No, zawzięła się Francuska. W tym gemie nie chce wykończyć swojej rywalki. Piąta równowaga. No ale od czego jest serwis na zewnątrz? To jest uderzenie wzorowe. Nawet gdyby Karatanczewa stała po stronie forehandowej, nawet yy, w korytarzu do gry debla, też nie byłaby w stanie złapać tego serwisu. Postanowiła Francuska w końcu tej wymiany, że po prostu Bułgarka już nie ma sił. Jest cztery do jednego. Doskonale, naprawdę dawno nie widziałem Francuski tak zaangażowanej, tak zarazem spokojnej o swój tenis. siedemnaście niewymuszonych błędów Francuski, dwadzieścia dziewięć Bułgarki. Szybko to ucieka. To miał być gem ostatniej szansy. No ale wygląda na to, że takim nie będzie. No tym razem się udało. Odrobinę za wysoko podniosła piłkę slajsowanym backhandem Francuska. Być może nawet trochę wiatru ta piłka złapała. I z taką stojącą piłką Bułgarka sobie bardzo dobrze radzi. Na to nie ma odpowiedzi dobrej. Krótki serwis jest momentalnie przez te najlepsze zawodniczki wykorzystany. Podwójna piłka meczowa dla Mauresmo.
Jeszcze szczęśliwie w linię francuska i już jest po wszystkim. sześć zero, sześć jeden. Yy, chyba nikt się nie spodziewał, że to będzie tak jednostronne widowisko. Francuska zadowolona w rundzie trzeciej.
Oglądamy Maria Szara. Szczególnie interesujące wydają się dwa pojedynki z udziałem szeregu przyzwoitych osiągnięć, no ale to wszystko na zupełnie jednak innej nawierzchni. A to jest dzisiaj kwestia podstawowa. Kłopoty Hiszpana. I źle to się wszystko kończy. Podwójny błąd serwisowy. I mamy w meczu pierwsze przełamanie. Tak szczerze mówiąc, trochę za darmo dostał tę szansę Tyler Dent. On tu jest faworytem. Oni ze sobą do tej pory nie walczyli. Plus tym najmłodszym graczem, który ciągle jeszcze w turnieju występuje. O, świetny serwis tym razem. Młodsi od niego są Serb Novak Djokovic, a Brytyjczyk, a właściwie Szkot dokładnie Andrew Murray, Amerykanin Scoville Jenkins. No akurat ten tenisista już odpadł, Francuz Richard Gasquet i Hiszpan Rafael Nadal. Od wymienionych przeze mnie o kilka dni, czasem kilka tygodni, Almagro starszy. dziewiętnaście lat, osiem miesięcy, osiem dni w chwili, kiedy turniej ruszał w, w ostatni poniedziałek. Być może to troszkę tłumaczy jego niektóre błędy, takie chwilowe zagubienie się w ważnych momen- w ważnym momencie. Z całą pewnością tu trzeba brać poprawkę jeszcze i na tę oto okoliczność, że jednak grał do tej pory przede wszystkim w imprezach rozgrywanych na kortach ziemnych. Na dwadzieścia sześć turniejów zaliczonych w tym sezonie przez Hiszpana, dwadzieścia trzy to były właśnie występy na cegla, ceglanej mączce. Wygrywając tutaj w Nowym Jorku z Duńczykiem Carlsenem. On odniósł pierwsze w życiu zwycięstwo na korcie twardym. To też coś mówi.
Sposób serwowania Taylora Denta jest wyraźnie ustawiony pod tę akcję ofensywną, to znaczy chodzi o to, nie by zaserwować asa, choć to też się często zdarza Amerykaninowi, ale o to, by błyskawicznie móc, móc po odbiciu piłki ruszyć w przód. Stąd to przełożenie prawej nogi w chwili uderzania piłki i stawianie jej na korcie natychmiast po odbiciu. Tak to czasami zabawnie wygląda, jak on by przytupywał natychmiast po wykonaniu serwisu, ale to jest właśnie ruch, który pozwala mu błyskawicznie wystartować. To jest to odbicie się. Troszkę to przypomina start z lekkoatletycznego bloku. No i już po secie nie ma tu jakichś nadzwyczajnych emocji. Opowiadam o szczegółach związanych z techniką gry, o niektórych detalach uderzeń, zwłaszcza tenisisty amerykańskiego. dwadzieścia siedem minut i Taylor Dent wygrywa pani prowadzenie w drugim secie. Trochę statystyki związane z setem pierwszym. osiem do dziewięciu piłki wygrywane i psute. Trzeba przynajmniej się starać być wszechstronnym, więc to jest zadanie, które dopiero go czeka. No ale po drodze pewnie trzeba będzie wziąć kilka bolesnych lekcji. To zdaje się będzie jedna z takich sytuacji. No wreszcie. No wreszcie. Najlepsza chyba piłka w tym meczu w wykonaniu Almagro. To jest tenisista, który relatywnie sporo już potrafi. Być może część z Państwa miała go okazję oglądać w tym roku na kortach Sopockiego Klubu Tenisowego. On gościł u nas podczas turnieju Idea Prokom Open, wygrał z Albertem Portasem po ciężkiej trzysetowej walce i o mały figiel nie wyeliminował Jarko Nieminena z Finlandii, który wyrzucił z turnieju, z turnieju w Fuerte. Wszystkim się Nieminen bardzo podobał. A w drugiej rundzie o mały figiel Fin nie przegrał właśnie z tym Hiszpanem.
Tylko że oczywiście i Sopot, i wszystkie przeze mnie wcześniej wymienione sukcesy, raz jeszcze to podkreślam i już po raz ostatni więcej do tego tematu nie wrócę, to były korty ziemne i tylko niemal i wyłącznie korty ziemne. A tu o ziemi trzeba zapomnieć. Po drugiej stronie dla odmiany